Cześć, nasze mordeczki, jestem Smufek, dzisiaj wraz z Bzykiem zmierzymy się na pojedynku budowli.
Siemanko!
Będziemy budować epickie, potężne, słyszysz?
No tak.
Epickie, potężne budowle będziemy, stary, budować.
Epickie budowli.
Dokładnie tak, epickie, potężne.
To jest to, to lubię.
Tak, a wiesz, co jest epickiego i potężniejszego jeszcze?
To, co jest jeszcze?
Jak widz zostawia łapeczkę w górę i subskrypcję.
Wiem! Łapkę! I subskrypcja, oczywiście, oczywiście.
<laughs> Dokładnie, wiesz, jaki jest pierwszy temat?
Nie mam pojęcia, zaskocz mnie.
Zaskoczę cię i to będzie jakiś Pokémon.
Pokémon! Dobra, dawaj Pokemona.
Jakiegokolwiek chcesz Pokemona możesz zbudować.
Dobra, ja już chyba wiem, jakiego Pokemona zbuduję.
Wiesz?
Dobra, trzyma się.
Dobra, no to ja życzę ci powodzenia. Narra!
Lecimy!
Dobra widzowie, ja dzisiaj nie będę budował, bo jestem leniem, nie potrafię budować ładnie. Kto potrafi budować? No chyba nikt nie potrafi budować oprócz Bzyka, bo Bzyku nawet całkiem niekiedy ładnie buduje, ale ja nie potrafię, więc ja dzisiaj się wyręczę superancką komendą wklej. Będziemy dzisiaj wklejać budowlę i pierwszą budowlą to jest, mieliśmy zbudować Pokemona, więc zrobimy pastę, piszemy pox i już mamy, aha, nie mamy, bo musimy załadować schemat, czekajcie. <laughs> Schem, load i pox i teraz będzie tutaj wstawiony Pokemon i to jest, i się pojawia nam tutaj pierwszy Pokemon i to, jak on się nazywa, to jest odmiana Gengara, to jest chyba druga ewolucja tamtych Gengarów, nie wiem. W sumie nie pamiętam, jak się ten Pokémon nazywa, ale takiego przygotowałem i Gastly, Gast, coś takiego. Możecie napisać, jak on się nazywa, bo ja nie pamiętam, ale jest przepiękny. Ja bym jedynie może zrobił coś takiego, jak wziął redstone, wziąłbym czerwony blok i zrobił może mu bardziej czerwone takie złe oczy. To będzie dobry pomysł, taki wiecie, że to jest demoniczny, o i taki X, nie, dajmy tu i tu i dobra, i coś takiego. I z drugiej strony również przerobimy go troszeczkę na takiego bardziej złego Pokemona, bo on w sumie jest złym Pokemonem, bo jest jakby, nie wiem, nocnym, poisonowym, nie wiem, jak to tam wygląda, to jego statystyki, ale no normalnie wygląda agresywniej teraz dzięki tym czerwonym oczom. Jestem ciekawy, jakiego Pokemona Bzyku buduje, bo dałem wolną rękę w sumie, powiedziałem, że może jakiegokolwiek chce Pokemona zbudować. Skończyłeś już budować?
Kończyłem!
Okej, super, no to pokaż, co skończyłeś budować.
No oczywiście.
Chodźmy zobaczyć, czekaj, co, na co czekać?
Ale czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Zanim w ogóle to zobaczysz, to ja powiem tak, ja nie będę mówić, to musisz zgadnąć, jaki to Pokémon, dobra?
Okej, dobra, będę zgadywał.
Mam nadzieję, że zgadniesz. Dobra, lecimy.
Oj, się boję, dobra, wchodzę, patrzę. Co to jest?
Pokaż.
Stary, mieliśmy Pokemony budować, a nie Kubusia Puchatka.
Nie, ale serio, to jest Pokémon, ale zgadnij jaki.
<laughs> Ej, dobra, popatrzyłem na ogon, czy to jest Pikachu?
No oczywiście, że tak, ale dobra, ja nie wiem.
<laughs> O nie, stary, to w ogóle Pikachu nie przypomina. Jedynie co przypomina Pikachu, to przypomina ten ogon z tą, a jakbyś ten ogon czarny zrobił, to może by było lepiej.
Jest jak jest. Faktycznie, faktycznie, może trochę czarnego, no.
O, i teraz jest Pikachu, jeszcze czerwony, stary, czerwone policzka, jak mogłeś o czymś takim zapomnieć?
Teraz już lepiej. A, faktycznie, on miał czerwonego.
No i Pikachu! Teraz to pięknie wygląda.
Jest.
Ej, chcesz zobaczyć Pokemona mojego?
Taki. A dawaj, a poka mi.
A czekaj, stój!
No już poleciałeś, już zauważyłeś, dobra, nieważne.
No już widziałem, zauważyłem trochę.
Chciałem, żebyś zgadnął w ciemno.
Ale ty... To jest ogromne, ale czekaj, aha, jaki ten, ale szczerze nie znam się na Pokemonach.
Szczerze? Też nie znam go na jego nazwę, to jest jakiś Gastly, nie wiem, nie pamiętam nazwy tego Pokemona, ale jest potężny.
<laughs> Ale powiem tak, jest potężny! I jest ładny, naprawdę ładny.
Jest wielki, ładny i ten efekt jakby takiego dymu, nie wiem jak nazwać te fioletowe, jest przepiękny.
Dym albo jakiś kwas, czy też trucizna, no po prostu superowa sprawa.
O, kwas, trucizna? Może, no tego nie wiemy.
Nie wiem, może on coś wypuszcza takiego, no nieważne, słuchaj, ale teraz, co przygotowałeś jako następna rzecz do budowania, bo ja nie mam pojęcia.
Następna rzecz do budowania.
Hmm?
Bałwan?
Bałwana chcesz budować? Dawaj, ja jestem mistrzem w budowaniu bałwana.
Jesteś mistrzem? Ja też jestem mistrzem.
Oczywiście.
Powodzenia, stary.
Good luck, good luck!
Good luck. Dobra, widzowie, Bzyku mnie teraz nie słyszy i mordeczki budujemy Olafa, znaczy przepraszam, ja budować nie będę, jestem słaby w budowaniu, tak jak mówiłem. Dzisiaj wklejamy schematy, oszukujemy w budowaniu, więc przygotowuję komendę schem load Olaf, bo zbudujemy Olafa z bajki Frozen i teraz jak piszemy paste, najlepiej minus a i patrzcie teraz co się pojawia, ale jest lag, ale lag był i się wkleił nam Olaf! Ja jestem Olaf, przytul mnie, trochę mi zimno. Pamiętacie ten tekst? Ja pamiętam, ten Olaf jest w środku pusty czy pełny? Ej, ale ma gębę, czekajcie, trzeba ją oświetlić może. Glowy, nie, jak to się nazywa po polsku, nie wiem, pochodnie wpisujemy i pochodnią oświetlimy i będzie tutaj jaśnie troszeczkę, cyk, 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 ale czy w środku jest coś? Ej, nie wiem, trzeba sprawdzić, czy w środku... Ej, w środku jest wypełniony, dobra, to więc git. Ej, czekaj, dobra, czekaj, zablokować tutaj, bo to taka dziura niefajna. Ale teraz wygląda on przepięknie, normalnie Olaf jeszcze rączki ma takie do przytulenia idealnie, ażby się chciał go tak przytulić. Więc mordeczko, i możesz łapkę w górę zostawić. Możesz łapkę w górę, ja ci tak przypominam o tej łapce, żebyś zostawił tą łapkę w górę, jestem ciekawy jak tam Bzykowi idzie.
Skończyłem! Ja nie mogę, ale mam normalnie zrobionego bałwana, nie?
Skończyłeś, Bzyku, już? O nie, o co to jest? Co to jest za budowla?
No co? Bałwan, pa marchewa, jest marchewka.
<laughs> Ojej, o Jezu.
Jest ten trochę niesymetryczny, ale to nie ma znaczenia.
Trochę? No jest...
O, odrobinkę.
No stary, no odrobinkę troszeczkę, trochę w lewo ci poszło.
Ale się starałem, okej? Patrz, trochę w prawo, trochę w lewo, tak żeby to wyglądało inaczej.
<laughs> Ale czekaj, a gdzie ma rączki bałwan? Przecież patyki się dawało zawsze za rączki.
No nie ma. O, G, dobra, dobra, masz patyka, dobra, masz patyka, masz patyka, już lepiej, lepiej, o.
Nie dawałeś nigdy patyków na ręce? <laughs> Ale śmieszna ta ręka jest, taka dziwna.
Dobra. No, git.
I ten nos też taki dziwny, stary.
No widzisz, z marchewy zrobiony.
Dobra, chcesz zobaczyć mojego?
A poka, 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 co tu zrobiłeś?
Chodź, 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 zobaczyć mojego.
Co to jest za bałwanikson?
Ja zbudowałem Olafa! Olaf, kojarzysz go?
OMG, co ty zrobiłeś? Ta, znam go z tej bajki.
Mhm. Z bajki Frozen. Jeszcze brakuje tutaj Elzy i tej drugiej rudej.
Ja!
Jak ta druga ruda się nazywała?
Nie mam pojęcia, ale powiem tak.
Elza i... nie pamiętam, kurczę, zapomniałem.
Wow, co to jest w środku? Nic tu nie jest w środku.
Nic nie ma w środku.
Widzę, że nie ma nic w przełyku, ale ładnie, ładnie to wygląda.
Wypełniony jest chyba, co nie? Dobrze wypełniłem go. No.
Bardzo ładnie. To wygląda przepięknie.
Przepięknie będzie wyglądała kolejna budowla, którą zbudujemy, Bzyku. Jaką byś chciał zbudować?
A jaka to będzie budowla?
Ja mam wymyślić, czy ty?
A, możesz ty wymyślić, a ja wymyślę na samym końcu.
Dobra, no to ja bym pomyślał. Ej, bo ty masz ponad 100 tysięcy subów. Ja nie mam.
No, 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 no.
Ja bardzo bym chciał srebrny przycisk. Zbudujmy srebrny przycisk.
A. Dobra, dobra, a srebrny przycisk, no to dawaj, nie, rozwalę cię w budowie srebrnego przycisku, dawaj.
Srebrny przycisk. No to powodzenia, stary.
3, 2, 1, let's go.
Dobra, widzowie, no to tutaj każdego marzeniem youtubera jest posiadanie swojego pierwszego srebrnego przycisku. No nie powiecie, że nie, no jak wy, możecie napisać, czy macie. Macie? Pewnie nie macie, ja też nie mam, więc się łączę w bólu razem z wami, ale za sekundkę będę miał swój srebrny przycisk w Minecrafcie niestety, no bo to przykre, co nie, jak zostawicie suba, to będzie może w prawdziwym życiu schem. Load i jak nazwałem ten schemat? Nazwałem go srebrny przycisk i teraz jak klikniemy paste, to nam się pojawi srebrny przycisk. Tylko minusem tego jest taki, ten minus jest taki, że to jest stary srebrny przycisk. Niestety to nie jest ten nowy, ale on wygląda przepięknie, normalnie petardinio. Chciałbym takiego u siebie. Jak będę miał kiedyś, to na tej ścianie będzie wisiał. Będziecie go oglądać codziennie na każdym filmie. Ale prezentuje się...
Mam, skończyłem, skończyłem, oczywiście.
Masz już? Okej, idę zobaczyć, pokaż, co tam zbudowałeś, bzyku, pokaż, pokaż.
A, zobacz, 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 zobacz.
Idę, idę.
Proszę bardzo.
O, dosłownie jest srebrny, jest z żelaza zbudowany. Ej, to jest taki diamentowy przycisk.
O, i patrz co w środku, patrz, to jest diamentowy przycisk, dokładnie, z diamentu.
Za ile to subskrypcji, stary? Za ile subów go dostałeś?
Ale to jest chyba za miliard, myślę, nie? Za tyle, ile jest ludzi na ziemi, no to jest taki <laughs> Dużo.
Za miliard. Okej, no to diamentowy bardzo ładny. <laughs> To dużo subskrybentów masz, bzyku.
Troszeczkę trzeba zbierać.
<laughs>
Nie no, ja nie, ale wiesz, ale w sensie zrobiłem taki troszeczkę inny, no z diamentów zrobiony. Dobra, co ty? Aha,
To jest rubin, stary, to jest rubin.
a, rubinowe, takie sprawy. Może, może.
Chodź zobaczyć mój, bo widzę, że twój ten taki jest średni, jak mam być szczery.
Poka, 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 poka. Co ty średni? Dobra, pokaż swój.
No jest średni!
Ale ładny, przepiękny, co jest?
No chodź zobaczyć, to jest mój. No przepiękny.
Patrz, nawet napis YouTube'a tutaj normalnie, ale <laughs> jak to jest zrobione.
Tak, tutaj kiedyś będzie napisany Smufek, co nie wiesz, że dla Smufka for passing YouTube, a jak ta ona się nazywa, Anna, czy jak jej tam babka z YouTube'a, ale no i normalnie przepiękny jest ten przycisk, ja bym go takiego chciał.
A to...
Może nie tego, wolałbym ten nowszy, ten nowszy jest zdecydowanie ładniejszy, ale stwierdziłem, że zbuduję sentymentalny taki stary.
No proszę, nie, nie, nie. Ale ten stary jest większy, stary jest większy.
Jest większy, ale no mi jakoś tak średnio siedzi ten stary, ten nowy robi wrażenie.
Proszę, proszę, proszę. Jest lepszy, to prawda, ładniejszy.
To co? Ostatni temacik.
Dawaj, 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 ostatni temacik i ja wymyślam, to dawaj może na sam koniec zróbmy coś potężnego. Zróbmy na przykład jakiegoś smoka.
Smoka?
Smoka!
O kurde, no dobra, no to zbudujmy smoka, no jestem gotowy.
Jesteś gotowy? Start! Zaczynamy, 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 zaczynamy!
Ej, kurde, smoka mamy zbudować, ja nie wiem, czy mam przygotowanego schemata ze smokiem. Najpierw cofnijmy może to, co postawiłem, żeby... O, tam coś spada. <laughs> Żeby było więcej miejsca na smokę i ja nie wiem, czy ja mam jakiś schemat przygotowany, ale sprawdźmy, czekajcie, stanę gdzieś tutaj i czy mam schem load... Smok? Tak może się... Ej, mam, dobra, to paste i jaki to jest smok? Halo, stawiasz, jest ten smok gdzieś tu postawiony? Halo! Smoku!
O kurde, jest smok postawiony, ej dobra, ej, ale on jest giga wielki. Ale przepotężny, to jest taki lodowy smok. Ej, jeszcze ma taką dziurę w skrzydle, tak jakby... Nie, to nie jest dziura w skrzydle, nieważne, dobra, nie było tematu. Ale oczy nawet mu się świecą, gębę ma otwartą, ma zamkniętą. Szkoda, że nie zieje ogniem, by zrobił większe wrażenie na bzyku, wydaje mi się. Ale te skrzydła są takie piękne, ten ogon w ogóle. Ej, mam nadzieję, że bzyku nie skapnie się, że oszukuje, bo jakby się skapł, to byśmy musieli się przyznać do błędu, że nie potrafimy budować.
Haha, skończyłem, skończyłem.
Skończyłeś budować?
Oczywiście, że tak.
Idę zobaczyć twojego giga wielkie...
Look at my smoke! Zobacz na mojego smoka!
Ej, jakiś wielki, 6 głów ma, ja nie mogę, to jakaś hydra smok.
No, taki potężny. To nie jest normalny smok, to jest smok potężny.
Ale...
To jest smok, którego normalnie świat nie widział i na pewno to nie jest smok z Minecrafta. Nie, nie.
Powiem ci tak, pomysł ciekawy, wykonanie już mniej ciekawe. <laughs>
Dobra, wiesz co, ty, no, bla, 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 nie potrafisz po prostu doceniać moich budowli.
No taki... No ja w tym krótkim czasie zbudowałem 10 razy większego smoka od ciebie, stary. No zobacz sobie.
Co?
Widzisz to? 1000 razy większy od twojego i ładniejszy, zdecydowanie.
Nie. Nie, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe, to się nie dzieje naprawdę! Jak ty masz...
Jak się nie dzieje naprawdę, no stary. Nawet mogę ci No bo dobra, nieważne, no dobra, nie, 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 nie.
Co mi możesz, co mi możesz? Nie, Co ty mówisz?
Nie, nic, jednak nic, nic, nic.
Dobra, nie podoba mi się to. To niemożliwe, że to budowałeś. Ktoś ci musiał pomóc.
Budowałem to, stary, a przymknij oczy, zamknij oczy.
Dobra, zamykam, zamykam, no, nic nie patrzę.
Zamknąłeś oczy?
No, nic nie patrzę, nic.
To patrz, cyk, drugi smok.
Gdzie, co? Jak to? Jakim cudem? Ała! Ej, dobra, bo ty ucięło pół smoka, ty, nie, dobra, to ty oszukujesz, dobra, ty parówo najgorsza oszukująca.
No dobra, no nie będę cię tutaj oszukiwałem, no skapbyś się, bo to jest niemożliwe, że w tak krótkim czasie zbudować tak wielkiego smoka, to ci już pokazałem, nawet ścianę uciąłem niechcący.
Chodź tu, chodź tu! To prawda, no.
O Jesus, dobra. Ej, no dobra widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, mam nadzieję, że wam się podobał taki odcineczek. Widzimy się w następnym, narka.
Yo!